Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Zapraszam Was na nową serię filmów dotyczących suplementacji fightera. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o kreatynie, która stanowi podstawowy suplement, który jest najlepiej przebadany. Ta seria filmów powstaje we współpracy z Scitec Nutrition i serdecznie Was na nią zapraszam. Kreatyna jest substancją występującą naturalnie w naszym organizmie. Nasze ciało jest w stanie syntezować ją samemu z trzech aminokwasów: argininy, metioniny i glicyny. Jednak w naszym ciele jest jej niewystarczająco, abyśmy mieli pełne nasycenie organizmu. Żeby takie nasycenie uzyskać, musielibyśmy dostarczać jej cztery do pięciu gramów dziennie z pożywienia. Oznaczałoby to, że musielibyśmy zjadać każdego dnia co najmniej kilogram mięsa. Jest to bardzo dużo, jest to praktycznie niewykonalne z punktu widzenia normalnego, ważącego średnio siedemdziesiąt kilogramów człowieka. Kreatyna jest przede wszystkim transporterem energii. Sprawia to, że kiedy wysycimy nią organizm, będziemy dużo silniejsi, dużo szybsi. Badania pokazują, że nasza siła i wytrzymałość jest w stanie wzrosnąć średnio między piętnaście a dziesięć procent. Oznacza to, że w dyscyplinach, w których potrzebujemy szybko reagować, takich jak między innymi boks, sprinty czy pływanie, gdzie potrzebujemy szybko wystartować, to będzie dawało nam olbrzymią przewagę. Schemat pozyskiwania energii z kreatyny polega na powstaniu A T P, czyli adenozynotrifosforanu, który na skutek błyskawicznych ruchów i skurczów naszych mięśni rozpada się poprzez oderwanie się jednej z trzech resztek fosforanowych na A D P, czyli adenozynodifosforan. Wskutek tej reakcji uwalniana jest duża ilość energii. Najczęściej jest to wysiłek beztlenowy. Nasz organizm następnie za pomocą kreatyny recyklinguje A D P ponownie do A T P za pomocą fosfokreatyny. Teraz przejdźmy do najpopularniejszych mitów dotyczących kreatyny. Jednym z takich pokutujących już od bardzo dawna i kiedy pracowałem w sklepie z suplementami, często się z nim spotykałem, to są tak zwane cykle kreatynowe. Ustalmy sobie coś. Nie ma czegoś takiego jak cykl kreatynowy. Kreatyna nie jest sterydem. Suplementy możemy stosować stale, w większości wypadków. Kreatyna należy właśnie do takich suplementów. I teraz tak, aby nasycić organizm kreatyną, wystarczy codziennie jeść cztery do pięciu gramów tej substancji. W momencie, w którym organizm się wysyci, co następuje po około trzech tygodniach, Nasza siła i wytrzymałość wzrasta. W momencie, w którym stosujemy tak zwany cykl, używamy kreatyny przez jakieś cztery do ośmiu tygodni, następnie przez cztery tygodnie jej nie stosujemy, nie jesteśmy w stanie wykorzystać w pełni jej dobroczynnych właściwości. Oprócz tego, że stosowanie kreatyny poprawia naszą siłę i wytrzymałość, dodatkowo przyspiesza regenerację oraz chroni nasze D N A przed uszkodzeniem. Są to bardzo ważne czynniki świadczące o tym, że kreatynę można stosować stale. Mit numer dwa. Trzeba stosować fazę wysycenia. Można ją stosować, ale nie potrzeba, ponieważ, jak wspomniałem, wysycenie kreatyną następuje po około trzech tygodniach stosowania jej ciągle w granicach cztery do pięciu gramów na dobę. Większość producentów pisze na swoich opakowaniach, że w pierwszym tygodniu należy stosować od piętnastu do dwudziestu gram kreatyny na dobę podzielone na dwie do czterech porcji. Później od dziesięciu do piętnastu, następnie pięć do dziesięciu i faza podtrzymania pięć gram. Prawda jest taka, że organizm nie jest w stanie przyswoić tak dużej ilości kreatyny naraz. Co za tym idzie, dużo z tej kreatyny jest po prostu marnowane. Badania pokazują, że po okresie wysycenia, który oczywiście, jeżeli stosujemy tą fazę nasycenia, trwa nieco krócej, wyniki osób, które stosowały fazę nasycenia i wyniki osób, które nie stosowały fazy nasycenia są dokładnie takie same. Efekty tej kreatyny będą dokładnie takie same, co oznacza, że jeżeli chcemy szybko wysycić organizm, możemy nastos-, zastosować fazę nasycenia, lecz nie musimy. Kiedy stosować kreatynę? Na temat tego pytania powstało wiele mitów. Różne grupy mają różne podejście. Duża część osób uważa, że kreatynę należy stosować na czczo. Tutaj jednak często pojawiają się problemy żołądkowe. Niektórzy ludzie mają po tym biegunki. Jak temu zapobiec? Wiele osób uważa, że wystarczy dodać trochę soli do kreatyny i to ma zapobiec powstawaniu biegunek. Natomiast duża część ludzi uważa, że kreatynę należy przyjmować bezpośrednio po treningu. Można ją przyjmować bezpośrednio po treningu, natomiast nie ma sensu stosować jej na czczo. Tak naprawdę kreatynę można przyjmować w dowolnej porze dnia, nie ma to znaczenia. Najlepiej z posiłkiem. Dlaczego? Dlatego, że organizm tak czy siak ją wykorzysta i nasze ciało nią się wysyci. Kolejnym popularnym mitem jest to, że kofeina, w zasadzie kawa, szkodzi przy stosowaniu kreatyny. Prawda jest taka, że nie szkodzi w żaden sposób. Kofeina ani kawa nie wpływa negatywnie na stosowanie kreatyny. Więc jeżeli wypijemy sobie małą czarną przed treningiem, a po treningu wypijemy sobie kreatynę, czy nawet wypijemy małą czarną i Popijemy sobie to kreatyną, nie zaszkodzi to nam w żaden sposób. Kolejnym ważnym mitem jest to, że kreatyna niszczy nerki. Jest to totalna bzdura. Jedna z największych, jakich, jakie słyszałem. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy zdrowe nerki, a kreatyna występuje naturalnie w naszym pożywieniu, naturalnie w naszym organizmie, to nie ma ona prawa negatywnie wpłynąć na nasz organizm. Nawet jeżeli mamy duże wysycenie nią organizmu. Ponieważ nadmiar tej kreatyny jest z organizmu po prostu usuwany. Kolejnym mitem jest to, że spożywając kreatynę należy pić dużo więcej wody. Nie jest to prawda. Wodę należy pić cały czas, po to, aby dobrze się nawadniać. W momencie, w którym stosujemy kreatynę, większa ilość wody zatrzymuje się w naszym organizmie, dokładnie w komórkach mięśniowych. Nie jest to woda podskórna, czyli ta negatywna. Jest to woda, która jest jak najbardziej pozytywna. Zwiększa ona beztłuszczową masę naszego ciała. I teraz tak. Stosując kreatynę należy wypijać średnio dziennie siedemdziesiąt mililitrów wody więcej. Jest to ilość marginalna dla kogoś, kto dba o swoje nawodnienie. A warto pamiętać, że już dwuprocentowe odwodnienie organizmu powoduje dziesięcioprocentowy spadek wydolności. Więc biorąc pod uwagę upały, pijcie dużo wody. Kreatynę warto przyjmować z węglowodanami. I tak, i nie. Jeżeli jesteśmy bezpośrednio po treningu, może nam zależeć na tym, aby nastąpił wyrzut insuliny. Więc możemy przyjąć sobie kreatynę razem z szejkiem węglowodanowym czy węglowodanowo-białkowym. Nie ma najmniejszego problemu. Wtedy ta insulina sprawi, że zostanie ona szybciej przetransportowana do mięśni, co sprawi, że szybciej będziemy się regenerowali, tak? I odbudowywali glikogen mięśniowy. Natomiast jeżeli jesteśmy w trakcie dnia, to nie ma to najmniejszego znaczenia i nie ma to najmniejszego sensu. Dlaczego? Ponieważ dostarczymy organizmowi dodatkowych, zbędnych kalorii. Więc jeżeli jesteśmy na redukcji, nie ma to najmniejszego sensu. Kolejny mit. Kreatyny nie należy stosować w trakcie redukcji. Nie jest to prawda, ponieważ nawet jeżeli kreatyna sprawia, że rośnie beztłuszczowa masa ciała, to nie sprawia, że rośnie nam ilość tkanki tłuszczowej. Nam w trakcie redukcji zależy na obniżeniu się poziomu tkanki tłuszczowej, niekoniecznie masy ciała. Jeżeli chcemy po prostu zrzucić kilogramy, tak jak na przykład robią to pięściarze przed walką, to na około dwa tygodnie przed planowanym terminem ważenia odstawiamy kreatynę po to, aby po prostu jak najbardziej się odwodnić na samo ważenie.
Te dwa tygodnie sprawią, że organizm nadal pozostaje wysycony kreatyną, więc jej dobroczynne skutki będą odczuwalne w trakcie walki. Nie będziemy mieli tutaj negatywnego odbicia się odstawienia kreatyny na naszej wydolności i naszym performance'ie. Kreatyna nie jest dla kobiet. Większość kobiet boi się stosować kreatynę, ponieważ kreatyna zbiera wodę. Ale to, o czym mówiłem, jest to woda, która gromadzi się w mięśniach, a nie pod skórą, czyli nie w postaci celulitu wodnego. Im nasze mięśnie będą lepiej napełnione wodą, tym będą okrąglejsze, pełniejsze, a nasze ciało będzie jędrniejsze. Co za tym idzie, również dla kobiet jest to pozytywne. Reasumując, korzyści z przyjmowania kreatyny są olbrzymie. Dla pięściarza będzie to między innymi szybsza regeneracja po treningu oraz szybsza resynteza glikogenu mięśniowego. Będzie to istotne z punktu widzenia przygotowania do walki, ponieważ w tym okresie mamy najczęściej dwa treningi dziennie, więc ta resynteza glikogenu powinna przebiegać jak najszybciej się da. Dodatkowo przyjmowanie kreatyny zmniejsza uczucie zmęczenia. Jest to również istotne z punktu widzenia dwóch treningów dziennie oraz dużej intensywności wysiłkowej. Dodatkowo kreatyna wedle badań hamuje demencję starczą oraz przyspiesza dochodzenie do siebie w trakcie rekonwalescencji. Więc po jakiejś kontuzji, kiedy jesteśmy w trakcie rehabilitacji, pomoże ona nam szybciej dojść do siebie. Czy istnieją jakieś negatywne skutki stosowania kreatyny? Jeżeli jesteśmy zdrowi, nie posiadamy żadnych problemów stwierdzonych przez lekarza z nerkami lub po prostu nie mamy problemu z nietolerancją układu pokarmowego na przyjmowanie kreatyny, to możemy ją stosować nawet nie ćwicząc. Dlaczego? Dlatego, że chroni ona nasze D N A przed wolnymi rodnikami. Dodatkowo będzie sprawiała, że będziemy silniejsi, wytrzymalsi i szybsi w życiu codziennym. Będziemy mieć więcej energii. Nasz organizm będzie lepiej funkcjonował. Oczywiście najlepsze efekty będą mieć ci, którzy trenują. Kreatynę można stosować zarówno w sportach siłowych, jak i w sportach wytrzymałościowych. Teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli chodzi o rodzaje kreatyny. Najlepszym rodzajem kreatyny jest zwykły, prosty monohydrat. Monohydrat kreatyny składa się z cząsteczki kreatyny i cząsteczki wody. Dlaczego? Dlatego, że jest to najprostsza i najskuteczniejsza forma właśnie kreatyny. W tym momencie producenci prześcigają się w tworzeniu nowych form kreatyny. Mamy jabłczan kreatyny, jakiś chlorowodorek i inne różne dziwne formy kreatyny, które niekoniecznie są lepsze Natomiast są droższe. Więc jeżeli macie wybierać jakąkolwiek formę kreatyny, najlepszy i najskuteczniejszy będzie zwykły monohydrat. Najlepiej bez smaku, aby nie było w niej po prostu dodatkowych substancji, które sprawią, że będzie mniej kreatyny w kreatynie. Na sam koniec. Dajcie znać, jak podobał Wam się ten odcinek, czy chcecie, abym nagrywał dalej tą serię oraz o jakich suplementach chcielibyście usłyszeć i jak myślicie, które suplementy będą potrzebne w sportach walki. Z punktu widzenia pięściarza będą to nieco inne suplementy niż z punktu widzenia sportów kopanych. O tym też postaram się Wam opowiedzieć w następnych odcinkach. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!